No czasami trzeba y, pewne rzeczy uzmysławiać, bo są takie rzeczy podstawowe i oczywiste, jak, jak mycie zębów, proszę Państwa. I chociaż ja już <clears throat> zarówno w książkach, jak i, jak i tutaj wielokrotnie wyjaśniałem pewne rzeczy, no trzeba do nich wracać, no. Bo są pytania zadawane, no jak współpracować i, i tworzyć gromady. No ja y, uważam, że no, pewne nawyki, jeżeli stworzymy, to każdy sobie z tym poradzi. Tak jak y, y, ja byłem jeszcze w tym pokoleniu, kiedy no, musieliśmy być zaradni, chcieliśmy czy nie, i, i trzeba było umieć i skarpetki sobie samemu uprać, bo pralek nie było, i, i majtki no, praktycznie codziennie, kiedy człowiek był y, młody. I, czy zęby, czy coś takiego. No to były takie oczywistości i dlatego tu ja bym uważał, że no trzeba pamiętać o tym, że trzeba być również samodzielnym i domyślnym. Więc wtedy, jeżeli poszczególna jednostka jest silna, no to i, i odpowiedzialna i umie takie zabiegi koło siebie wykonać, to y, również będzie umiała współpracować z innymi i budować to u innych jakieś rozwiązania. No, więc tak samo tutaj w, w książce Nowa Sławia y, jest dokładnie opisana ta y, cała symbolika, którą, którą tutaj przedstawiam szczegółowo, prawda, i, i, i ta swarożyca. I od tego trzeba by zacząć po prostu, no. Wykonać to sobie samemu, tak jak ja wykonałem samemu, i powiesić na ścianie. No oczywiście yy, można to rozpowszechniać. Ja tutaj możemy uznać jakąś wyłączność komuś producentowi, który będzie robił znaczki w klapę i, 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 num-, i numerację, żeby była zachowana, żeby nie było podróbek jakichś, można jak, jak najbardziej. Możemy z tym ruszyć, ale na razie możemy to nie, nie tracić czasu na, na, na tego typu rzeczy, dlatego że, proszę Państwa, w, w, są, my musimy sami udowodnić, że jesteśmy narodem, że jesteśmy wspólnotą yy, sławską, że potrafimy yy, pozbyć się prostymi zabiegami higienicznymi właśnie yy, tego obrzydlistwa, które nas obsiadło. No i tutaj takie, no jedynie mogę tylko dopowiedzieć, że na przykład tutaj w symbolu gromady, no to oczywiście oprócz młota i sierpa i książki z piórem, to mam jeszcze herb Sosnowca, prawda, pod tym daszkiem, tym opiekuńczym, ale być mo- mogą być tam inne dodatkowe identyfikatory, na przykład ja dałem pod spodem oczywiście numer pod kodu pocztowego oraz zero zero jeden, że, czyli że jest to pierwsza w tym okręgu pocztowym, bo to najłatwiej podzielić jak gdyby całą Polskę według tego schematu. Gdyż takie określenie wydaje się najwłaściwsze, a jakieś dodatkowe loga czy coś takiego, ja już mówiłem, to można sobie w internecie później umieszczać. Więc y, każdy może sobie zacząć budować tą y, gromadę w swojej okolicy, w swojej wiosce, w swoim bloku i czy, czy, czy dzielnicy. Najpierw wygospodarować sobie jakieś pomieszczenie, choćby wolne piwnice w bloku, adoptować i zrobić, organizować tam jakieś spotkania w grupie kilkuosobowej. Mogą służyć dla sportu, dla rekreacji, czy wypicia kawy społeczności lokalnej. Takie proste rzeczy. My musimy najpierw nauczyć się komunikować z drugim Polakiem. Stopniowo wdrażać na, na podstawowych zasadach. No. Ja powiedziałem, że tu nie ma problemu. Jakąś, jakąś większą dokumentację ja mogę przyjechać, ja mogę wyjaśnić, jeżeli byłyby jakieś problemy. Ja jestem otwarty na to, nie ma, nie ma sprawy. Mogę być nawet świadkiem nowego wejścia do Sławii, jakiejś grupy, czy zresztą to zaprzysiężenie sobie można samemu wykonać. To wszystko jest opisane w książce. Linki do tego są pod spodem. I tutaj ja nie widzę problemu. No, rewolucja na, bez rewolucji to jest, proszę Państwa. No, każdy musi świadomościowo to przejść i y, przede wszystkim w to uwierzyć, że, że jest w tej niewoli żydowskiej, że musi z niej wyjść, że to jest rozwiązanie. Zapoznać się z tym. Ja nie widzę problemu. Formuły są podane do wszystkich zabiegów. Jeżeli nie, no to ja mogę być świadkiem nawet, czy jakimś egzekutorem, tak to nazwijmy, jakiegoś tam zaprzysiężenia, czy, czy nadania imienia jako świadek, prawda? W, w Sławiańszczyźnie i czy na jakiejś imprezie jak, jak, jakiegoś tam zgromadzenia rodzimowierców, czy coś takiego, bo tutaj myślę, że te sprzeczności, czy tam jakieś konflikty są do obalenia, dlatego że w, no ja chyba w niczym nie naruszam prasła-, prasławi, że tak powiem, czyli obyczajów wcześniejszych, a, a tylko staram się jakby zminimalizować, no jakieś, nazwijmy to, absurdy, które w każdej religii istnieją przecież, no też musimy sobie z tego zdać sprawę. Bo mnie chodzi o, o to, żebyśmy byli siłą, a nie tylko związkiem jakimś tam religijnym, bo ja to traktuję i do y, rodzimowierców, i do ateistów, i do komunistów, i do maoistów, i, i, i wszelkich innych, proszę Państwa. No. Także tu W tej formule. Nie wszystko musi się każdemu podobać, ale uważam, że wszystko się trzyma kupy i daje rozwiązanie, daje rozwój przede wszystkim. Bo nie można tylko odwoływać się do, do przeszłości jakiejś tam symboliki, która pięć tysięcy lat temu istniała i że ona jest największa, najlepsza. No ktoś tam to też wymyślił, ja też coś wymyśliłem. No i nie musi tu być w tym konfliktu. Dlatego więcej tej dynamiki, proszę Państwa, bo my musimy zrozumieć, że kiedyś przejmiemy te parafie na domy gromadne i, i, i żeby one mogły służyć, więc jak je adoptować, żeby tam można było no, wielofunkcyjnie to stworzyć, czyli jako schroniska dla bezdomnych, jako biblioteki i, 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 i nawet sale koncertowe, czy na spotkania nawet cały gromad, bo jeżeli to jest na terenie, yy, yy, załóżmy, to się znajduje kilku gromad, czy kilkunastu może być, no to wtedy yy, według jakiegoś harmonogramu mogą tam odbywać się spotkania całych gromad, ale, ale nie, nie zawsze to musi być wykorzystane yy, do tego celu, bo spotkania jakichś grupek, yy, które będą, na które będą gromady jakby dzielone w sensie jakichś zajęć, no to mogą spotykać się w pomieszczeniach mniejszych. Natomiast, proszę Państwa, no taka prawda jest, że trzeba będzie również zadbać o ten majątek po odzyskaniu go od Watykanu, więc w tej chwili oni mają nieprawdopodobne pieniądze, chociaż z cmentarzy czy coś takiego. No i wystarczyłoby to oczywiście przejąć i, i bylibyśmy bogaci jako, jako gromady. Więc nad tym się trzeba zastanowić, że my, my musimy ten majątek odzyskać. Ale nie przeszkadza, żeby na przykład jakiś tam y, ksiądz wyszedł, y, prawda, z katolicyzmu i, i, i pracował dla gromady, więc y, podałem w filmie homilię, jak to robić. Także my nie przekreślamy nikogo, no nie, niekoniecznie trzeba będzie od razu, yy, załóżmy tam, tak jak powiedziałem, że to nie, yy, przejście w system gromadny to nie tylko spalenie giełdy banków i powieszenie biskupów czy burmistrzów albo, albo yy, adwokatury całej, tylko i że to niekoniecznie to musi tak być, bo lub wyłącznie nie musi tak być. Yy, no, jak będą się dobrze zachowywać i będą, wejdą w socjalizm gromadny, no to będziemy razem wspólnotą. No. Będziemy resocjalizować też, których się da, których się nie da, no to będą po prostu musieli odpracować to w jakimś systemie zamkniętym, czy z jakąś obrożą na noce, czy coś takiego. Zgadza się, oni nie śpią, proszę Państwa, reklamują się w sposób bardzo chwytliwy. Teraz powstaje takie państwo w państwie, którym niektórzy ulegają Taki program, gdzie próbują znowu wszystko zrzucić na komunę i to oczywiście jakaś tam korporacja Żyda Solosza to, <clears throat> Solorza to, to robi. Naprawia państwo w towarzystwie łajdusów mecenasów. Czyli to jest następna pozanarodowa pejsata klika naprawia nam państwo. No już chyba ponaprawiali wystarczy, no ale widocznie jeszcze gdzieś się tam da kogoś nabrać. Bo to taki następny palikot oczywiście. Więc na to idą pożyczane w Banku Światowym pieniądze i, i z naszych podatków na utrzymywanie takich pozorantów. Czyli co? Te żydowskie służby działają nieźle, bo już mają następną pacynkę. Białe kołnierzyki nigdy nie są winne, ale komuniści. Komuniści? No to jak, jakby rządzili komuniści, no to gdzie jest ta Nowa Huta Katowice? Gdzie są te bezpłatne kolonie i obiady darmowe dla biednych? No, gdzie jest ta likwidacja bezrobocia, likwidacja bezdomności? Ja chcę tej komunistycznej udręki, ale tu tego nie będzie. To jest, to, co oni robią, to jest taka typowa zagrywka złodzieja, który kradnie najcenniejszy obraz w muzeum i krzyczy pali się. No. A niech każdy wynosi z tego co cenniejsze dzieła i tu proszę pakować do tego mojego właśnie, do tej mojej ciężarówki. Dlatego nie pasjonuj się tym, bo to nieźli zwodziarze są. Bo tu chodzi o to, żeby niszczyć dalej i kraść i przez różny system, na, na taki, jakiś rejestru dłużników, innych narobili takich różnych rzeczy, że najpierw yy, sfingują tobie dług, a później jesteś uziemiony. No. I masz zniszczyć swoją rację stanu. I masz być nieczuły na absolutnie drugiego. Także, proszę Państwa, no jak chcecie, to się tym siedźcie i się tym zachwycajcie. Bo to, co ja proponuję, to jest, proszę Państwa, na tysiące lat, kochani Polacy, a nie jakiś tam bździu, czy jakieś kokospoko. Dlatego ja trochę prześledziłem, co było tysiące lat wcześniej. I to na spokojnie, co mówił Platon, Cicero, Tacyt, Seneca czy, czy, czy inni. I jak nawet któryś z nich zginął za swoje poglądy, to wcale nie umniejsza ani roli ich nauki, ani ich filozofii. Także to, że teraz Waldka tu wyśmiewają i Swarożyce, czy Światoroda, to co nie będzie, będą. I gromadność nie zniknie. A że ona jeszcze nie jest rozpowszechniona, to ona istniała tysiące lat temu i teraz ta forma nowoczesna będzie. Nie wejdziecie w nią teraz, to wejdziecie za trzydzieści lat. A dzisiejsi władcy i tak będą obróceni w perzynę i w proch. Więc nie przejmuj się, że na mnie plują. Na ciebie też będą pluć, jeśli będziesz chciał coś zrobić dla ludzi. Nie ma innej drogi.
Droga y, czynienia dobra dla ludzi jest bardzo trudna. Nawet w socjalizmie działania generała Ziętka, czy Gierka, czy innych ludzi, którzy próbowali y, coś zrobić, to jednak przepisy zawsze ograniczały. Zawsze to było trudne. Nie jeden za prawdę i dobro zginął. Chodzi o to, żebyś jednak tę drogę wybrał, żebyś się nie wahał i tego nie bał się, i że warto to, to robić, że no musisz się pozbyć egoizmu, chciwości, musisz wiele czasu poświęcić, jak gdyby no, z, z chęci, że no, no nie da się inaczej, jak być dobrym dla drugiego człowieka. No. Więc nie możesz ulegać korupcji, jakiemuś zyskowi, pędowi jakiemuś głupiemu i tak dalej. A że to się opłaca robić? No bo proszę Państwa, no, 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 no nie wiem, no bo każdy człowiek jest tak skonstruowany, mnie się tak wydaje. No. A poza tym polski naród poniósł za dużo ofiar w historii, jakby tak prześledzić. Właśnie przez to, że go tak wmanewrowywano, wmawiano mu fałsz, że nie patrzył w, w, w tą wielkość, którą ma w sobie. No bo tak samo i budzenie tej nienawiści do wszystkiego, co miało jakąś wartość, czy do Stalina, czy do Dzierżyńskiego. A ja nawet tutaj w Sosnowcu spotkałem kogoś, kto pomagał uciekać przed y, granatową policją sanacyjną Dzierżyńskiemu, który od, kiedy odwiedzał robotników w hucie Buczek. I w tych jego starczych oczach pojawił się błysk szczęścia na wspomnienie tego wspaniałego polskiego bohatera, twórcy Z S R R, pierwszego robotnika, państwa robotników i chłopów właśnie. Bo to był prawdziwy polski szlachcic, szlachetny, naprawdę, i zdrowie dla szczęśliwej przyszłości każdego z nas zostawił w więzieniach Dzierżyński. A na cmentarz, na cmentarzu, gdzie ja chodzę, bo tam moja żona leży, to leży i Gierek niedaleko i, i zabite przez y, policję w tysiąc dziewięćset piątym roku dziesiątki robotników Sosnowca i żołnierze radzieccy. I to są nasi wszyscy święci, a nie te zgniłki na ołtarzach. Proszę to sobie wyobrazić. Kogo wy wielbicie? A sól ziemi tych wspaniałych ludzi, którzy walczyli o prawa dla takich jak my, odrzuc- i, i, i jesteście odrzucani i wy dalej pędzicie tam. Dzi- dzisiaj ja szczególnie ta polska wieś, dlaczego ona jest taka ciemna i kułacka? No, ubliża się na przykład Pawlikowi Morozowowi za to, że był młodym, godnym człowiekiem i zginął z rąk ciemnoty kułackiej. A ci Polacy przy kościołach właśnie temu wtórują, gloryfikując tych zbójców i bandytów z winu czy, czy, czy innych oprawców z tej wiary katolickiej.
No i właśnie ta ciemnota popiera się prowatkę, tak jak popierała Leppera i niszczenie P G R-ów i spółdzielczości. I dalej wszystkiemu winna komuna. Komuna, która jest pięknym słowem, bo znaczy wspólnotę ludzką, wspólnotę celów, wspólne dzielenie później dóbr wypracowanych. I tego, i, i tego nienawidzisz dalej, więc rozpływasz się po całym świecie i niszczysz swoją tożsamość, bo słuchasz się tego. No ja nie wiem, jak to nawet określić. Bo pod tym szambem indoktrynacyjnym żydowszczyzny obleźliśmy właśnie naj-, czymś najgorszym, jakimś parchem, liszajem i syfem. No w końcu pora na tą generalną higienę <laughs> i odżydzanie i odszczurzanie w każdym polskim domu. No bo no, no jak zaczynać to tworzenie tej gromady? No po prostu, no nawet rozwiesić gdzieś, no na tablicy w bloku, czy na ulicy, czy na słupie, czy, czy wśród kolegów porozmawiać, że zaczynam coś takiego i, i, i proste, liczymy się, ilu nas jest, no, kim jesteśmy, mentalnie, sprawnościowo i tak dalej. Sprawdzamy te ułomności, zagrożenia w tej naszej geograficznej, prawda, yy, yy, zlokalizowanej gromadzie, no. Ale i, i, i handicapy, i, i środki, no, stąd podział zadań. Bo nawet nie masz pojęcia, ile jest wspaniałych ludzi właśnie koło ciebie mieszka, w twojej okolicy, pasjonatów czy twórców. Kiedyś moja córka, pisząc pracę właśnie dla potrzeb etnografii, tam była zaskoczona, ile pasjonatów jest właśnie w koło, takich nawet nierejestrowanych. Tylko zacznij i zobaczysz, jaką siłę ma twój naród i jak ta czapa właśnie zniewolenia jest mocna, a jednocześnie jaka krucha, jak można ją szybko rozbić. Bo to przez to nieszczęście, przez, przez wmawianie tej wyższości własności prywatnej i zysku. Dlatego zawsze mnie pasjonowali wyznawcy islamu, że, że bogaty, prawda, yy, wysiada z Mercedesa i potrafią na pustyni, na pustynię iść z kocykiem tylko, albo wsiąść na wielbłąda i zaczyna skromne życie. I dla niego to, to nie jest żadnym problemem. A dla nas to jest taką wielką sztuką. Tak trudno się po prostu sobie uświadomić, że człowiek nie składa się tylko z zębów, żołądka i kiszki stolcowej, żeby rozszarpywać tylko pokarm i żyć dla materii. Bo tak mają tylko zwierzęta. Człowiek to cała ruszta, która funkcjonuje oprócz tego. Dlatego ten system, który ja proponuję, to jest właśnie dla tego typu ludzi. A jeśli myślisz inaczej, to nie słuchaj dalej, tylko Mówię, no dlatego tutaj tłumy baranów nie walą i kundli do tych moich filmów. Bo socjalizm, no to wiadomo, no jest też i kosztowny dla y, społeczeństwa i nie widać jego tak zewnętrznie jakby, dlatego, że zaspokaja najpierw olbrzymie potrzeby tych mas, ale daje ten równy start. No. Dlatego pewne zajęcia tutaj muszą być monotonne i nieinteresujące, tak jak utrzymanie porządku w domu dobrej gospodyni. No za co cenić dobrą gospodynię? Za pranie, sprzątanie, prasowanie. A to wymaga czasu i, i poświęcenia. Dlatego niektórzy krytykują P R L, bo nie było Coca-Coli i banerów, no, na których jest tyle piękna niby za darmo, czyli domy, dziewczyny, kredyty, wszystko za darmo. Ale nie było grzebiących w śmietniku, w szawicy nie było mdlejących dzieci z niedożywienia na lekcjach. I, i higienistka była w każdej szkole. Było zabezpieczenie witalne każdego człowieka, czyli żeby mógł się normalnie rozwijać. I dziennikarz też miał umyte zęby i nie ział jadem nienawiści i zboczeń do własnej racji stanu, a właściwie do naszej racji stanu. A zboczeńcy w złoconych sukniach mieli trochę ograniczone pole działania. To było źle, że nie wycięto ich całkiem. No to teraz pora na zrobienie tej higieny. Przepłukaj uszy, umyj zęby, odżywiaj się prawdą. Wtedy i umysł zacznie pracować jak należy. Zobaczysz wtedy cały ten żydowski bardach i go wymieciesz ze swojej ojczyzny raz na zawsze. Zaczniesz żyć higienicznie. I o to cię proszę.